No cześć, z tej strony Dziadek Mróz. Ja wiem, że mnie bardzo długo nie było na YouTubie. <laughs> Z miesiąc chyba, czy może nawet dłużej, nie wiem. Eee, tak, wracamy do Crossouta. Ja tak mam, już chyba mówiłem kiedyś, ale nie wiem. Że <laughs> ja mam tak, że mam tydzień, intensywny tydzień z Crossoutem, później robię sobie miesięczną przerwę i tak wracam do niego. Trochę to głupie podejście, no bo, no nieważne, kiedyś wytłumaczę, że po prostu się zbiera różne bonusy, jak się codziennie wchodzi, albo chociaż loguje. No, a jak ja tak robię, to trochę bez sensu. <laughs> Ale lepiej robić w sumie chyba tak zajawkowo niż na siłę. Generalnie, bo ja już wczoraj sobie grałem trochę z Okto, ale tego nie, nie, nie ten, tak żeby się wczuć po prostu. Weszło kilka fajnych rzeczy. Po pierwsze, niedawno wystartował nowy event. Tutaj bardzo fajne rzeczy są. Poznałem, że są teraz takie fajne rzeczy. Rare Stabilizer. No, w skrócie chodzi o to, przynajmniej tyle, ile ja zrozumiałem, że, yy, że możesz jakby zablokować jedną ulepszoną rzecz, czy nawet nie ulepszoną, jak, jakąś statystykę jakby, jak ulepszasz na przykład y, jakąś część y, jeszcze raz. Jak na przykład, ja to chyba mogę nawet pokazać. Y, tak. Y, storage. O, widzicie, on jest taki, jakby taką ramkę ma, ciekawą, inną niż niebieskie itemy. Może nawet pokażę, ale chyba nie. A może? No dobra, nieważne. To ona też nie ma czegoś takiego. Uh-uh. Niedobrze. Storage. Yy, I jest napisane not tradable, nie mogę sprzedać ulepszonych rzeczy. Jest tu na żółto są pokazane rzeczy, które po prostu, statystyki, które ja po prostu ulepszałem. Sorry, ale jest już późno i, i tak jest. <laughs> yy, tak. Więc chyba mógłbym, i na dole jest też mass minus siedemnaście procent, self-destruction explosion radius plus dziesięć procent, cabin tonnage plus dziesięć procent. Yy, dzięki czemu po prostu, no to są jakieś takie ulepszone statystyki. Nie, nie, nie będę teraz mówił, o co chodzi, chociaż jest to dość proste. Yy, I chyba chodzi o to właśnie z tymi tam stabilizerami, że będę mógł sobie po prostu yy, zablokować jedną statystykę, żeby jej chyba nie stracić, czy coś takiego. Yy, I przy ulepszaniu ulepszy mi się inne, a ta zostanie jakby. Przynajmniej no, na tyle ja zrozumiałem. Jak mogą być jakieś lekkie problemy z głosem, <laughs> albo i nie lekkie, to piszcie. To piszcie. Mm. I dlatego, żebym mógł jakoś tam ulepszyć swój tu incoming gift, ja wiem, co to będzie, to będzie e, subskrypcja, za którą nie będę płacić. Oni zawsze tak chyba robią na początku e, startującego sezonu. <laughs> Tu fajne rzeczy są, bo to na przykład jest właśnie na Rare, czyli no na Rare Party, tu fajne rzeczy można zdobyć. Już patrzyłem sobie wcześniej. Tu na, na Epika i tak dalej, i tak dalej. No, nieważne względnie. Yy, I tak, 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 tak. Yy, żeby dłużej nie przeciągać, co ja chcę? Ja generalnie, jak tu widać, mam... Yy, nawet pokażę. Mam tu Balloon Tire S T, Balloon Tire S T, no to jest Medium Wheel S T, no i ja bym bardziej chciał zmienić to na Balloon Tire, bo bym chyba albo szybciej startował, albo bym e, szybciej jechał. Nie, mogę i tak, to jest tak najszybsze, ale bym chyba wtedy szybciej startował, bo mi się pod-, zmniejszyła ilość masy. Yy, chyba tak. Tak? Sprawdźmy to. Yy, sto kilo, sto czterdzieści, no na sto procent by się trochę zmniejszyła. Yy, więc no to zbieramy generalnie. Mm. Nie mam pop filtra, więc jak będą jakieś tam, no to trochę, trochę szkoda. Sorry widzowie. Yy, tak, tak, tak. No tu już niedużo, no bo pięć, no to na luzie. A dobra, ja myślałem, że mi nie starczy kopera i będę musiał iść. Small Wheel S T? Nie mam. Sorki. Mm, nie mam S T. No dobra, no to, no to robimy. Będzie trzeba pójść po scrapa, żeby jeszcze nadrobić jakby te braki. Uh, Small Wheel S T. O, tu za zrobienie, czyli był taki fajny challenge'ik. Challenge'ik? Nie wiem, nieważne. E, tak. No i... Eś, dobra. No dobra, dobra, dobra. Niewiele się zmieniło, bo ja praktycznie nie grałem. Znaczy ostatnio grałem i dzięki temu mamy dużo więcej ten. E, generalnie też dostały się takie fajne rzeczy. Operation Jozu. Jo, no nieważne, nie będę tego kaleczył. E, generalnie no plastik się jak widać zbiera tutaj. Ja tu raz grałem, ale to jest tak trudne, albo ja po prostu nie wiem o co chodzi, że to szkoda gadać. P-, e, tak. No i to chyba tyle z nowości, przynajmniej jak na ten sezon. No co, pójdziemy po scrapa. Generalnie mam jeszcze kilka y, rzeczy, o którym chciałbym wam powiedzieć. Y, po pierwsze, y, generalnie będę mieć y, nowe słuchawki, bo te, na którym ja teraz nagrywam, y, są y, pożyczone, <laughs> ponieważ niedawno mi zgubiłem sobie swoje, ale i tak były w zasadzie trochę do wrzucenia. Więc jakieś tam małe słuchawki sobie tanie kupię. Dlaczego tanie? Dlatego, że ja i tak mam jeszcze w planie kupić takie droższe słuchawki, koło dwustu, A K G, coś tam, coś tam do nagrywania właśnie. Może pojawią się tu nawet jakieś, jakieś utwory mojego składu. <laughs> Ale dobra, koniec lansu, koniec lansienia się. Jedziemy.
Ach. O matko, to jakieś chainowe znaki. <laughs> Made in China. Sprawdźmy jak mi pójdzie, chociaż znając życie, no... Chociaż w sumie... Ech, używam shifta, bo jestem przyzwyczajony ostatnio. Cały czas mam tak, że gram w Robloxa. Na jedną lub dwie partyjki sobie włączam, jak się totalnie nudzę, a jako że no nie mam słuchawek zazwyczaj, to... Czy to nie jest tamta mapa, co ten? Fuck, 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 fuck. Kurwa. <laughs> Ziomeczku, podchodzimy. On ma kwazara, będzie problem. A dobra, sorry, to bocik. Kurwa, kurwa. <laughs> Dlaczego ja się w to wpierdalam? No i super, został nam tylko jeden wektor, czyli w zasadzie jesteśmy już na złom. Chociaż możemy ich trochę zdywersować. Fuck, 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 fuck. On ma te sumatory, nie wiem czy to są... Nie, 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 nie. Nie, a, no i dziękuję, jestem do wyrzucenia. Aj. <laughs> Dobra. Yy, tak, więc yy, no, będą mi potrzebne po prostu do nagrywania. Mm, no, no i jakoś to tam mija. Natomiast wiem, że wiem, no przynajmniej staram się namówić Okto na następny odcinek ze mną z Crossouta i po prostu pogranie, bo sobie wczoraj pograliśmy lightowo. Yy, myślę, że myślę, że się zgodzi, bo on też nie grał od tamtego czasu. No oprócz wczoraj. Yy, wiele rzeczy się przynajmniej na, na wtedy pozmieniało. Więc myślę, że może się zgodzić. Oj, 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 ziomeczku. Może tak będzie łatwo, chociaż jakie on ma? Dwa stormy? No spoko. A, to jest nasz jedyny kontra... Tak, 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 tak. To była, to była świetna gra. O, ten ziomek to jakiś tanki ładny. Nie wiem, czy to nie jest nawet jakiś kupny wóz. Kurde, burżuje. Eee, chyba tyle nam starczy, ale zaraz zobaczymy. Eee, nie tutaj, do rare. Mm, też jestem trochę zarobiony, znaczy trudno to nazwać zarobieniem. E, tak, pójdziemy teraz na kopera. E, że e, tworzę sobie z przyjaciółmi Scavengersów to ja bym nie. Chociaż możemy na taki podstawowy. No ma, no dobra. Tak, tak. E, że sobie po prostu tworzę z ziomeczkami moimi, ziomeczkami i ziomówami, <laughs> e, R P G-a, takiego mm, planszowego. Znaczy to, to jest taki pół R P G, bo jest mało takiej matematyki jako takiej. E, no, można powiedzieć, że to jest inspirowane R P G-ami y, gra przygodowa. Tak, inspirowane R P G-ami gra przygodowa. <laughs> Piękny polski. E, I generalnie, yy, no ostatnio się tak bawiłem, wkręciłem się w to. Budujemy sobie, yy, budujemy, no tworzymy jak na razie i na papierze i tak dalej. W głowie yy, sobie lokacje, mechanizmy, yy, matko, mechaniki. No i <laughs> mam nadzieję, że sobie w nią zagramy jeszcze w te wakacje. Yy, <laughs> bo po prostu no, chciałbym sobie z nimi spędzić jakiś miły wieczór, to raczej będzie długa gra. Może nawet z tego jakiś odcinek zrobimy, co? Yy, I jak jacyś widzę, chociaż nie, bo właśnie bardzo bym chciał z widzami sobie pograć, chociaż jak sobie patrzę na moje statystyki, to nie chcę nic żydzić, ani... O, dobra, udało się. Już myślałem, bo zmieniały się mapy chyba właśnie. Yy... A, tak, już myślałem, jak to było Lewiatan, że taki, no nieważne, takie natarcie Lewiatanów, coś takiego jest. Mm, to... No i zgubiłem myśl, no oczywiście. Pamięć już nie ta. A jestem młody. To, to nie... O matko. Mi się to tak teraz nie chce strasznie walczyć. Strasznie mi się nie chce. O i na, jak, na następny odcinek z Robloxa. Nie wiem, albo solowy, albo y, też z Okto. Y, będzie tak, że będzie no kilka niespodzianek, myślę w miarę miłych. Co oni? A, tam do mnie nawalają. E, ponieważ trochę podekspiłem. Przez ten miesiąc, co nie było odcinka, to mówię. Od czasu do czasu sobie pograłem, ponieważ no nie mam słuchawek, a, a tam nie ma potrzebnych jakichś mega dużo, nie, nie są one jakoś strasznie potrzebne. Więc sobie pograłem na lajciku trochę. Codziennie po trzy cztery mecze, czasem. Yy, I nie dość, że się polepszyłem, chociaż chciałem dużo szybciej nagrać odcinek z Robloxa. Yy, no ale, no ale myślałem, że no w pierwszej kolejności, ro-, matko, jaki Roblox? Yy, crossout. O matko, ziomeczku, ja myślałem, że to nasz. E, e, co on się rozpe-, rozpuścił? <laughs> W powietrzu, rozpłynął. Jakie rozpuścił? Yy, tak, dobrze. Jakoś tak nieostrożnie jadę, albo czuję, że taki wyłączony z tego meczu jestem. Gadam do kamery, pewnie jakaś schizofrenia bezobjawowa. Pozdrawiam fanów pięć dwa. O, leci już. Znaczy, trudno powiedzieć leci, jedzie. Zdycha i gnido. Nie wiem, jakoś tak, jakoś tak spokojnie się strasznie czuję, to źle. W sensie, nie tak lajtowo, że no, lajtowo fajnie yy, S G R K, bo ja to późno nagrywam. Nie dlatego, że mi się nie chce. Yy, Tylko po prostu jakoś tak, nie wiem, zmęczony może trochę jestem, chociaż nie czuję, ponieważ ja późno ostatnio zasypiam, bo jest koniec szkoły, już od trzech dni nie chodzę. Się okazało, że powinien być dzień... Co już? Matko, pewnie dostanę jakoś mega mało, ale mi też brakowało niedużo. osiemnaście, pewnie ostatnie miejsce, co? O kurde, drugie. To ładnie, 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 bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Zaraz zobaczymy, czy sobie już możemy zrobić. O matko, już jak patrzyłem na to, to myślałem, że to mi jest potrzebne, na szczęście nie. A, będę mega biedny. trzynaście kopera, dwadzieścia siedem. A matko, będę strasznie biedny. No ale dobra, dobra. Będziemy mieć to, czyli już, już kolejne, kolejne, no już cały zestaw ponek będziemy mieć zaliczony. Yy, I tak myślę sobie, na co później idziemy. Czy wektory, yy, matko, w sensie polecimy, nie wiem, musimy korzystać yy, jakby, a zresztą pokażę wam, co planuję, chociaż wy chyba już wiecie, że planuję sobie zrobić ilość yy, sinusów zero, sinusów D, jak ja to mówię. Mam taki nawyk. Zresztą nie wiem, czy wy już wiecie, bo ja miałem kilka nagrań z Crossouta wcześniej, wcześniej zrobionych, ale nie, po prostu wrzuciłem. Nie, nie wiem czemu. Część pe-, pewnie dlatego, że się nie da-, nadawała, a druga część pewnie dlatego, że nie wiem, nie chciałem się montować, albo to było wieki temu i pomyślałem, że niezbyt to aktualne. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Yy, tak, tak. No i to jest właściwie machine gun lepszy niż te nasze yy, kochane wektorki. I jest tu potrzebne właśnie, więc moglibyśmy zrobić, tylko no tam tyle skrapa to nie jest problem. No, tyle kopera to lekki, a plastiku też dużo nam nie brakuje, więc w pewnym sensie no stać nas dość S na to, na jednego, ale byśmy wtedy poświęcili dwa i zyskali jeden. A właśnie, jaki ja mam bilans energetyczny? No, jeszcze jeden mi zostaje. Bo tak naprawdę ja tu mam Breeza, musiałem, chyba że sobie lepszego coolera sprawię, ponieważ to jest... Chociaż nie, to dużo kosztuje skrapa. Dobra, nie będę zamulał. Tylko pójdziemy sobie na jakąś y, bitewkę. Może po prostu na skrapa, żeby sobie... My przed chwilą byliśmy na skrapie? Nie, przed chwilą byliśmy zebrać kopera, matko. Jakiś taki przymulony jestem, może nie powinienem o tej godzinie nagrywać, nie wiem. No ale pomyślałem, że no jak już y, mam ciszę i spokój, no to, to czemu w sumie nie? <laughs> Dobra, chyba cięćko robimy. Dobra, jesteśmy. Eee, tak. To jest generalnie, nie wiem, ja jakoś tak śred... z jednej strony lubię tą mapę, bo jest w pewnym sensie po prostu fajna, z drugiej strony nie do końca. Może dlatego, że nie ma za dużo miejsc, gdzie by się tak można, nie wiem, w pełni ukryć, trudno to nazwać w zasadzie.
O matko, ale trafiam. Jakiego ja mam cela? Znaczy ta broń bardziej. Chociaż mój cel to tak samo. Leży jak, jak ta broń. O matko, ziomeczku. Nie, on ma autokanonkę. Jak ja mu, ja mu prędzej zniszczę kadłub niż ten. Niż tą broń. Chociaż... Aha, bo ja mam już jedną broń. A, aha, no, no tak, tak, tak. Czaję. Czaję, ziomeczki, czaję. Fuck, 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 nie ziome... Dobra. Zobowiązuję. No, praktycznie go rozje... <laughs> rozwaliłem. Znaczy ja niby mogę przeklinać na moich materiałach, bo YouTube nie jest tak surowy. Też. Dobra, ziomeczku, ten ma dwa stormy, Horizona, w sensie no Wizora. Więc chociaż jakoś mega bardzo to nie trafia. No, teraz to mi się udało. Ten ma Yang Wing, Ying Wing. Jaki chiński. <laughs> Mój. Chociaż nie wiem, czy to nie jest. Dobra, walić. Yy, Whirlwind Storm, ten ma dość duże, ten, dość dużą szansę powodzenia. Chociaż nie, no nie wiem. Ten to jest ten, dał Childrenów mocny ziomuś. Bo, bo wiele rzeczy ma stamtąd. Dobra, walić. No właśnie, umarł. I co, to tyle? Aha. <laughs> No to kolejna yy, przegrana gier. Aha. No tak. Matka, jakiś taki wyrzuty z emocji jestem, wkurza mnie to. Nie wiem, może dlatego, że sam gram? Nie wiem. Może nie powinienem w ogóle nagrywać crossouta? <laughs> Nie wiem, z jednej strony mnie to lekko męczy, ponieważ to jest taka mocna grinduwa. Yy, to może na patrol pójdziemy, tam jest kontraboty, w sensie no Battle Against A I Vehicles. Yy, wires są cięższe, gdy, no to nawet nie jesteś. Ile ja mam P S? No prawie, no ale jednak. <sighs> O matko, jakie fajne nalepki. A to bym... A, to jest damage. Po prostu. Returns of the Revengers. R R dobra, jebać. <laughs> e, nie wiem, jakiś taki spocony też jestem. Czy ja powinienem o tym mówić? <laughs> Dobra, nie, pójdźmy jeszcze, może na chwilkę. Może to jest nudne, bo cały czas przegrywam, no ale to jest niestety też część mojego życia, że po prostu nie umiem grać. Znaczy nie wiem, no dawno nie grałem i tyle. Tak się teraz, teraz się zasłania, dziadek, dziadku, że matko dziadku. Powiedziałem tak, jak nie lubię, jak ludzie mnie nazywają.
Czekaj, o czym ja mówiłem? O tak. Teraz się zasłaniuj, mrozku, że, że, że ty dawno nie grałeś, a wcale nie jesteś no-skillowym graczem. No dobra, no trochę jestem. Trochę, ta, całkiem. <laughs> Czemu ja do siebie mówię? <laughs> Nie, tu nie chodzi o to, żeby przykuć waszą uwagę, po prostu jakoś tak... <laughs> A dobra, no kolejne cięcie, bo nie wiem jak długo mnie połączą. Chociaż ja mam ogólnie bardzo dobry internet. Mhm. Jesteśmy w A. A generalnie jest łatwiejsze niż B. Znaczy nie, nie wiem dlaczego, bo one są te teoretycznie, znaczy teoretycznie w większości symetryczne. Aczkolwiek naprawdę, nie wiem, może to moja mentalność po prostu. Ale o matko, ja myślałem, że to nie jest, nie jest zniszczalny obiekt. Och fuck. Ziomeczku, ziomeczku. Aha, zniszczył mi, no tak, świetnie. I to jeszcze bocik mi zniszczył, świetnie, świetnie. Chyba bocik. A może nie? Tak, bocik, bo tam na dole jest.
One of ours is down. Time for revenge. Let's see him try this barefoot.
Fuck, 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 fuck. Ziomeczka teraz trzeba rozwalić. Fuck, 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 ostro. Tu się toczy ostra walka. Aj.
We're losing soldiers.
Ale my chyba wygra... Ta, wygramy. No wątpię. Chociaż może... Dobra, dobra. Jest szansa, żeby... No w sumie nawet duża jest, bo jednak jest dużo więcej osób. Fuck, fuck, fuck. O nie, nie, ja nie chcę spaść. A, myślałem, że się ten odwrócę dzięki działkom, jak zwykle nie wyszło. No, jak zwykle chyba za dużo nie mówię. Nie wiem, może ja nie powinienem dzisiaj ten. Chociaż też dlatego, że po prostu gorąco jest, nie? Niby lato, fajny okres, a z drugiej strony <sighs> dawno się z jakimiś przyjaciółmi nie widziałem. Ta dawno, no kilka dni temu, ale po prostu nie wiem. Może ja powinienem częściej z ludźmi przebywać. <laughs> Znaczy nie to, że nie przebywam, ale my to wygraliśmy? Tak. O, drugie miejsce! Nie, dobra, siomeczku, no. Znaczy czułem, że jestem taki w miarę ważny. To co, może jeszcze jedną partyjkę, jak już mi tak dobrze idzie. No, dziękuję bardzo, no bardzo naprawdę dziękuję. <laughs> E, dobra, zmień. Myślałem, że zdążę. O, znowu ta mapa i znowu jesteśmy na A. To mnie mega cieszy. To mnie naprawdę mega cieszy. Później sobie zmienimy ten banner. Tak myślę w ogóle sobie, też mi dajcie znać. E, czy by nie pracować to, trochę poza odcinkami e, i nie zbierać na przykład na coś, żeby odcinek był ciekawszy. Tylko nie wiem właśnie, co w, te, w takiej by sytuacji miał zrobić.
Exhaust my gas. Here they are.
Bo ja generalnie, nie wiem, no mógłbym zbierać materiały na... Mógłbym zbierać, zbierać materiały na budowanie, ale... Poza odcinkami w sensie, ale... Nie wiem jakby... Nie wiem, no bo to bym, żeby... No, ta... Kurwa. <laughs> Żeby to budowanie była, było taką, no powiedzmy w pewnym sensie znaczną częścią odcinka, to ja bym musiał tych zbierać, no full. No luź, ziomeczku, no luzie. O, dobra. Dobra, lecimy do nich chyba. A co, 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 ziomeczki, ziomeczki, spokojnie. Kurwa, ziomeczki. Mówię, spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Dobra, dobra. Poszedł do mnie kilik. Chociaż w zasadzie to ja tu za dużo nie zrobiłem. Nie wiem, jak to w ogóle działa. No muszę zdecydowanie zmodernizować moje bronie, bo one jak na mój poziom obecny. Można od tyłu go zajechać, bo on ma nieskrętne y, te. O, dobra, no i fajnie. Ładnie idzie, ładnie idzie. Yy, no najbliżej będzie do piątej. Dobra, jeszcze raz. Jak nam dobrze idzie, to możemy jeszcze raz. No, no, no spoko, spoko, ziomeczku. A nie, ja miałem tu iść. Yy, banner, banner background. O matko, że mnie teraz patrzył na moje backgroundy. Special events. Yy, to chyba mogę. A jeszcze banner logo chyba. Tak, to. Dobrze, dobrze. No to, no to w sumie mogę. O, pamiętam, Spring Majem sobie... O matko. Yy, brąz, brąz zrobiłem. No, no, no i w sumie tyle. A to, to kiedy? Easter Bunny. A. No dobra, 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 siomeczki. Cracker Collector. To get this reward. Nie kojarzę. Chyba że te, te, te. Nie wiem, to się na pewno będą powtarzać, bo one się powtarzały. No dobra, no to chyba cięcie.
No, e, już po cięciu, <laughs> jak pewnie wiecie. Tak, tak, na ziemię. No, w sensie no na ścianę. Niestety to będzie prawdopodobnie nasza ostatnia gra, ponieważ już trochę mam czasu. Nie za dużo. Eee, no, więc, więc zobaczymy. A później, nie wiem, może jeszcze coś, coś ten, ale wątpię, żeby cokolwiek się jeszcze zadziało. Może pójdziemy tędy. Taki, taki, taka wiecie, dywer... Kurwa, ale jestem głupi. <laughs> W sensie ja totalnie nie umiem w dywersję. <laughs> Ja albo walę, albo, albo nie walę. Tak, to też było chuj mądre. Ziomeczku, ziomeczku, spokojnie. Kurwa. <laughs> Mówiłem, spokojnie. Co on ma? Autokanony chyba jakieś. No on do nas leci, więc spokojnie, ziomeczku. My tu już ciebie... Chyba że on chce mnie odciągnąć od walki. To też jest możliwe. I to w sumie w chuj mo- możliwe. Kurwa. Nie ma szans, nie jadę. A, zostały tylko dwa wektorki. To nie jest dobry pomysł. To jest bardzo zły pomysł. No co, ty naprawdę? Dobra, walić cię na ryj. Mogę cię... A, nie uda mi się. Nie ma szans. Ale mogę się wybuchnąć. Ale nie zdążę. Ale spróbowałem... O, mam tego. No to ciekawie. Były dwie wygrane. Były chyba trzy przegrane, albo nawet cztery. No ale no... Trochę smutne. To, no to co widzowie, mogę jeszcze wam pokazać, co jest w shopach. W shopach, tak. W, w shopach. W stodole, kurde. <laughs> mm, no, ładne wozy, pewnie funkcjonalne. W sensie, no, chodzi o to, że takie podczas walki dość przydatne, ale nie wiem. Nie, nie, nie jeździłem. Możemy jeszcze zrobić to na sam koniec. O, apprentice. Zresztą ten mój English to jest naprawdę. Teraz ważymy pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem. A więc sprawdźmy to. pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem. Powinniśmy, no na dziewięćdziesiąt procent powinniśmy mniej ważyć. I oczywiście, że ważymy o osiemdziesiąt, czyli powinniśmy lekko szybciej yy, startować. No i chyba faktycznie to widać.
Ale naprawdę muszę podrasować swoje bronie. Gdyż, ponieważ, albowiem, bo yy, one są za słabe jak na mój obecny poziom. Mogę jeszcze zebrać. To co z tego timelapsik może być. I... I co? No i żegnam się teraz już z wami. Ja timelapsik będzie na końcu, do końca odcinka. Siemaczko, siemanko ziomeczku. I, I w sumie wam też, kochani widzowie. W ogóle niewiele osób nie subskrybuje, które mnie oglądają. O nic nie proszę, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Dobra, nic już nie mówię, timelapsik leci.